Nabycie spadku to nie tylko powiększenie stanu posiadania, ale także obowiązki, które mogą się okazać prawdziwym kłopotem, jeżeli się je zaniedba. Dlatego najgorsze, co możesz zrobić po stwierdzeniu Twoich praw do spadku, to nie zrobić nic. Jeżeli jesteś spadkobiercą, z tego filmu dowiesz się, jakie obowiązki na Tobie ciążą i czym grozi ich niedopełnienie. Powiem także, kto może zwolnić się z zapłaty podatku i jakie są warunki tego zwolnienia. Ja nazywam się Anna Klisz, mam nadzieję, że już mnie znasz. Jestem radcą prawnym w Kancelarii Klisz i Wspólnicy z wieloletnim doświadczeniem w zakresie prawa spadkowego. Ten film jest kolejnym nagraniem na moim kanale dotykającym tematyki dziedziczenia. Choć podatków nikt nie lubi płacić, czasami nie mamy wyboru. Na szczęście w kontekście dziedziczenia w wielu sytuacjach płacenia można uniknąć. W jakich przypadkach ma to miejsce? Zapraszam do obejrzenia filmu. Dla określenia Twoich obowiązków jako podatnika bardzo ważne jest ustalenie, do której grupy podatkowej można Cię zaliczyć. Może się okazać, że nie masz żadnych obowiązków w związku z nabyciem spadku. Nie musisz składać zeznania podatkowego ani zgłoszenia o nabyciu spadku. Taka sytuacja będzie miała miejsce, jeżeli wartość majątku, który nabyłeś, nie przekracza określonej kwoty. Dla każdej grupy podatkowej kwota wolna od podatku jest inna. Wyróżnia się trzy grupy podatkowe. Do pierwszej należą małżonek, wstępni, czyli rodzice, dziadkowie i pradziadkowie, zstępni, czyli dzieci, wnuki i prawnuki, pasierb, ojczym, macocha, rodzeństwo, teściowie, zięć i synowa. Dla pierwszej grupy podatkowej kwota wolna od podatku to trzydzieści sześć tysięcy sto dwadzieścia złotych. Przyznasz, że w pierwszej grupie podatkowej znajduje się całkiem pokaźne grono osób. Dlatego w jej ramach wyodrębniono tak zwaną grupę zerową podatkową, do której zaliczają się małżonek, zstępni, wstępni, rodzeństwo oraz macocha i ojczym. Do grupy zerowej nie trafiły zatem takie osoby jak synowa, zięć i teściowie. Grupa zerowa korzysta z istotnego przywileju. Może zwolnić się z obowiązku uiszczenia podatku, o ile złoży zgłoszenie dotyczące nabytych składników majątkowych do właściwego naczelnika Urzędu Skarbowego. Takiego zgłoszenia należy dokonać na formularzu S D Z dwa. Termin zgłoszenia to sześć miesięcy. Każda z osób z uprawnionych do zwolnienia powinna złożyć formularz w swoim własnym imieniu. Wbrew pozorom termin sześciomiesięczny nie liczy się od momentu śmierci spadkodawcy, a dopiero po stwierdzeniu nabycia praw do spadku. Przeprowadzenie postępowania spadkowego nie jest obowiązkowe, więc może się okazać, że kwestia podatku od spadku będzie przedmiotem Twojego zainteresowania dopiero wiele lat po śmierci danej osoby, bo dopiero wówczas zdecydowałeś się uregulować sprawy spadkowe. Termin na złożenie deklaracji w Urzędzie Skarbowym liczy się od momentu uprawomocnienia się wydanego przez sąd postanowienia o stwierdzeniu nabycia spadku lub zarejestrowania aktu poświadczenia dziedziczenia przez notariusza. Ważna informacja, nie ma znaczenia termin odebrania postanowienia o stwierdzeniu nabycia spadku wysłanego przez sąd.
W przeszłości zdarzało mi się, że klienci wiązali powstanie obowiązku podatkowego z odebraniem postanowienia, co może prowadzić do uchybienia terminowi, a takie uchybienia mogą słono kosztować. Co się stanie, jeżeli nie złożysz zgłoszenia w terminie? Wówczas nie będziesz mógł skorzystać ze zwolnienia z podatku od spadku. Będzie na tobie ciążył obowiązek zapłaty podatku według zasad przewidzianych dla pierwszej grupy podatkowej. W takim przypadku nie możesz już dokonać zgłoszenia, a zobowiązany jesteś złożyć zeznanie podatkowe na formularzu S D trzy. Na tym samym formularzu swoją deklarację składają również inne osoby zobowiązane do uiszczenia podatku od spadku, na przykład te, które są zaliczane do drugiej i trzeciej grupy podatkowej. Co ważne, termin złożenia deklaracji podatkowej jest inny niż termin złożenia zgłoszenia o nabyciu spadku i wynosi tylko jeden miesiąc od momentu powstania obowiązku podatkowego. Często pytacie mnie, jak uratować sytuację, gdy uchybiło się terminowi zgłoszenia nabycia spadku. Niestety, nawet jeżeli spóźnisz się choćby jeden dzień ze złożeniem zgłoszenia, przywrócenie terminu na dokonanie tej czynności jest niemożliwe. Urzędy skarbowe w takich przypadkach czasami jednak zgadzają się na rozłożenie należności podatkowej na raty. Warto jednak wspomnieć o małej furtce, która dla niektórych osób może być wyjściem z sytuacji. Możesz zgłosić taki spadek później, jeżeli dopiero w późniejszym czasie dowiedziałeś się o nabyciu określonego majątku. Kiedyś reprezentowaliśmy w naszej kancelarii klienta, który był opiekunem nieletniego spadkobiercy. Klient zapomniał zgłosić nabycie spadku do skarbówki w tym sześciomiesięcznym terminie. Spadek co prawda pochodził od stosunkowo bliskich krewnych, bo babki dziecka, ale po rozwodzie z jego matką ani mój klient, ani jego syn nie mieli z tą rodziną żadnego kontaktu. Naszym pierwszym krokiem było złożenie wniosku o spis inwentarza. Kiedy komornik ustalił skład i wartość majątku spadkowego, dokonaliśmy zgłoszenia do Urzędu Skarbowego. Na szczęście udało nam się przekonać skarbówkę, że ze względu na specyficzne relacje rodzinne, a raczej ich brak, nasz klient nie zdawał sobie sprawy z istnienia tego majątku, dlatego nie mógł dokonać zgłoszenia wcześniej. Twierdziliśmy, że możliwość taka powstała dopiero po uzyskaniu informacji od komornika. Urząd Skarbowy we Wrocławiu przyjął to tłumaczenie, a klient nie musiał płacić żadnego podatku. Oczywiście nie rekomenduję Ci takiego postępowania. Opisany przeze mnie sposób potraktuj raczej jako ostateczną deskę ratunku. Jeżeli zostało Ci jeszcze trochę czasu, lepiej zgłosić spadek w terminie, a później w razie ustalenia dodatkowych składników spadku dokonać ewentualnej aktualizacji zgłoszenia. Pamiętaj także, że jeżeli będziesz miał problem ze spadkiem czy zachowkiem, możesz zgłosić się o pomoc do mojej kancelarii. Zatrudniamy kilkunastu prawników, z którymi możesz się spotkać w największych miastach w Polsce, takich jak Warszawa, Kraków, Wrocław, Poznań, Gdańsk, Katowice czy Bydgoszcz. Możesz także uzyskać konsultację online lub przez internet albo przez telefon. Dane kontaktowe znajdziesz w opisie filmu. Zadzwoń lub napisz maila i umów się, żeby skonsultować swój przypadek.
Powiemy Ci, jakie masz możliwości, jakie ryzyka i niebezpieczeństwa mogą pojawić się po drodze, a także jaką strategię powinieneś przyjąć. Możemy także poprowadzić Twoją sprawę sądową lub negocjacje ugodowe z pozostałymi spadkobiercami i raz na dobrze rozprawić się z Twoimi problemami związanymi z prawem spadkowym. Zapraszam! Ok, wróćmy do głównego wątku, czyli zgłoszenia nabycia spadku do Urzędu Skarbowego. Zgłoszenia należy dokonać we właściwym Urzędzie Skarbowym. Od niedawna formularze podatkowe są dostępne na portalu podatkowym pod adresem podatki kropka gov kropka p l w usłudze e-deklaracje. Można je tam wypełnić i wysłać online bez konieczności składania wizyty w Urzędzie Skarbowym. Żeby wypełnić formularz online, musisz posiadać profil zaufany, aplikację mObywatel, e-dowód lub po prostu bankowość elektroniczną. Jaki urząd skarbowy będzie właściwy do dokonania zgłoszenia lub złożenia deklaracji podatkowej? Jeżeli w skład spadku wchodzi nieruchomość, będzie właściwy urząd skarbowy miejsca położenia nieruchomości. W innym przypadku właściwy będzie urząd skarbowy ostatniego miejsca zamieszkania spadkodawcy. Muszę powiedzieć o jeszcze jednej bardzo ważnej rzeczy, z której często spadkobiercy nie zdają sobie sprawy. Przy określeniu kwoty wolnej od podatku należy zsumować wartość majątku nabytego przez spadkobiercę w drodze spadku oraz wartość własności rzeczy i praw, które spadkobierca nabył jeszcze za życia od spadkodawcy, na przykład w formie darowizny. Zsumowaniu podlegają darowizny z okresu pięciu lat poprzedzających rok, w którym nastąpiło nabycie spadku. Wbrew pozorom to nie jest rzadka sytuacja, bo często spadkodawcy u schyłku życia chcą rozdysponować swoim majątkiem i czynią to właśnie w formie darowizny. Należy zdawać sobie sprawę, że na gruncie prawa podatkowego w kontekście późniejszego dziedziczenia nie pozostaje to bez skutków prawnych. Reguła ta ma zastosowanie również dla innych grup podatkowych. Jak łatwo zauważyć, zasady składania zeznania podatkowego są tożsame dla drugiej i trzeciej grupy. Do drugiej grupy podatkowej zaliczamy zstępnych rodzeństwa, na przykład bratanków, siostrzenice, wnuki brata, rodzeństwo rodziców, na przykład ciotki i wujowie. Znajdą się tutaj również zstępni i małżonkowie pasierbów, małżonkowie rodzeństwa i rodzeństwo małżonków, a także małżonkowie innych zstępnych, na przykład mąż wnuczki. Chociaż wszystko to wydaje się bardzo skomplikowane, w praktyce takie nie jest, gdy spróbujesz odnieść tę koligację do siebie i swojej własnej rodziny. Z pewnością jesteś w stanie wskazać, kto jest małżonkiem Twojego rodzeństwa, a kto rodzeństwem Twojego małżonka. Dla drugiej grupy podatkowej kwota wolna od podatku wynosi dwadzieścia siedem tysięcy dziewięćdziesiąt złotych. W trzeciej grupie w drodze eliminacji znajdą się wszyscy pozostali nabywcy, a kwota wolna to pięć tysięcy siedemset trzydzieści trzy złote.
Jak już wspomniałam, dla każdej grupy podatkowej kwota wolna od podatku jest inna. Kwoty te ulegają zmianie w przypadku wzrostu cen towarów, dlatego część informacji znalezionych przez Ciebie w internecie na temat kwot wolnych od podatku jest najpewniej nieaktualna. Kwoty wolne przyjmuje się w wysokości obowiązującej w dniu powstania obowiązku podatkowego. Najczęściej więc jest to dzień uprawomocnienia się orzeczenia sądu stwierdzającego nabycie spadku. Jeżeli podoba Ci się ten film, to zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj mój kanał albo zostaw komentarz dla zasięgu. Wszystkie Wasze reakcje dają mi niesamowitą motywację do przygotowywania dla Was kolejnych filmów. A teraz spróbujmy przećwiczyć liczenie podatku od spadku na przykładach. Przyjmijmy, że jesteś w pierwszej grupie podatkowej, ale niestety nie zaliczasz się do grupy zerowej. Jesteś na przykład teściem spadkodawcy. Załóżmy, że łączna wartość odziedziczonego przez Ciebie spadku to pięćdziesiąt tysięcy złotych. W Twoim przypadku kwota wolna od podatku to trzydzieści sześć tysięcy sto dwadzieścia złotych. Pierwszym naszym działaniem będzie zatem odjęcie od wartości spadku kwoty wolnej od podatku. To działanie będzie wyglądać następująco. pięćdziesiąt tysięcy minus trzydzieści sześć tysięcy sto dwadzieścia, co daje kwotę trzynaście tysięcy osiemset osiemdziesiąt złotych. Tyle właśnie wynosi Twoja nadwyżka powyżej kwoty wolnej od podatku i to od niej będziesz musiał zapłacić podatek. Dalej musisz sprawdzić, w jakim przedziale mieści się Twoja nadwyżka. W ustawie wyodrębniono trzy przedziały dla kwot nadwyżki. Od zera do jedenastu tysięcy osiemset trzydzieści trzy, druga to od jedenastu tysięcy osiemset trzydzieści cztery do dwudziestu trzech tysięcy sześciuset sześćdziesięciu pięciu złotych oraz powyżej dwudziestu trzech tysięcy sześciuset sześćdziesięciu pięciu złotych. Jeżeli zmieściłbyś się w pierwszym przedziale nadwyżki, podatek wynosiłby trzy procent. W podanym przykładzie nadwyżka jednak przekracza kwotę jedenaście tysięcy osiemset trzydzieści trzy złote. W przypadku, gdy kwota nadwyżki ponad kwotę wolną od podatku wynosi od jedenastu tysięcy osiemset trzydzieści cztery do dwudziestu trzech tysięcy sześciuset sześćdziesięciu pięciu, kwota należnego podatku będzie wynosić trzysta pięćdziesiąt pięć złotych i pięć procent od nadwyżki. Czyli trzysta pięćdziesiąt pięć, będąc w tym przedziale podatkowym, zapłacisz zawsze i tutaj nie musimy nic obliczać, ale pięć procent musi zostać wyliczone. Należy wyliczyć je w ten sposób, że od trzynastu tysięcy ośmiuset osiemdziesięciu trzeba odjąć jedenaście tysięcy osiemset trzydzieści trzy. Uzyskamy wynik dwa tysiące czterdzieści siedem. Od tego pięć procent wynosi sto dwa przecinek trzydzieści pięć. Musimy zatem uiścić podatek w wysokości sumy trzystu pięćdziesięciu pięciu i stu dwóch przecinek trzydzieści pięć, czyli łącznie czterysta pięćdziesiąt siedem złotych i trzydzieści pięć groszy. Zasada będzie ta sama, jeżeli nadwyżka od kwoty wolnej od podatku przekroczy dwadzieścia trzy tysiące sześćset sześćdziesiąt pięć złotych. Znajdziesz się bowiem w kolejnych widełkach w ramach pierwszej grupy podatkowej. Podatek wówczas wyniesie dziewięćset czterdzieści sześć i sześćdziesiąt groszy i siedem procent od nadwyżki ponad dwadzieścia trzy tysiące sześćset sześćdziesiąt pięć złotych. Mam nadzieję, że z pomocą podanego przykładu będziesz w stanie wyliczyć podatek od spadku również dla drugiej i trzeciej grupy podatkowej. Dla drugiej grupy podatkowej kwota wolna od podatku jest niższa niż dla pierwszej i wynosi dwadzieścia siedem tysięcy dziewięćdziesiąt złotych. W ramach drugiej grupy również wyróżniamy trzy przedziały nadwyżki, identyczne jak w przypadku grupy pierwszej, czyli od zera do jedenastu tysięcy osiemset trzydzieści trzy, druga grupa od jedenastu tysięcy osiemset trzydzieści cztery do dwudziestu trzech tysięcy sześciuset sześćdziesięciu pięciu oraz powyżej dwudziestu trzech tysięcy sześciuset sześćdziesięciu pięciu złotych. Kwoty podatku obliczane od tej nadwyżki są już niestety inne. W pierwszym przedziale do jedenastu tysięcy osiemset trzydzieści trzy kwota podatku wyniesie siedem procent od nadwyżki. W drugim przedziale jest to osiemset dwadzieścia osiem złotych i czterdzieści groszy i dziewięć procent od nadwyżki ponad jedenaście tysięcy osiemset trzydzieści trzy. Znowu omówmy to na przykładzie. Jesteś w drugiej grupie podatkowej, odziedziczyłeś pięćdziesiąt tysięcy złotych. Nadwyżka od tej kwoty od podatku wyniesie więc dwadzieścia dwa tysiące dziewięćset dziesięć. Zmieścisz się zatem w drugim przedziale nadwyżki, gdzie górna granica wynosi dwadzieścia trzy tysiące sześćset sześćdziesiąt pięć złotych. Z pewnością nie zapłacisz mniej niż osiemset dwadzieścia osiem złotych i czterdzieści groszy, bo to obowiązkowa kwota. Należy jednak policzyć dziewięć procent od nadwyżki ponad jedenaście tysięcy osiemset trzydzieści trzy złote. Od kwoty nadwyżki należy zatem odjąć jedenaście tysięcy osiemset trzydzieści trzy. Otrzymany wynik jedenaście tysięcy siedemdziesiąt siedem złotych. Z tego dziewięć procent wyniesie dziewięćset dziewięćdziesiąt sześć złotych i dziewięćdziesiąt trzy grosze. Łącznie kwota podatku do zapłaty to sumy kwot osiemset dwadzieścia osiem czterdzieści i dziewięćset dziewięćdziesiąt sześć dziewięćdziesiąt trzy, czyli tysiąc osiemset dwadzieścia pięć złotych i trzydzieści trzy grosze. W drugiej grupie podatkowej, w trzecim przedziale nadwyżki powyżej kwoty wolnej od podatku, podatek od spadku będzie wynosił tysiąc osiemset trzydzieści dziewięć złotych i trzydzieści groszy i dwanaście procent od nadwyżki ponad dwadzieścia trzy tysiące sześćset sześćdziesiąt pięć złotych. Dla trzeciej grupy podatkowej kwota wolna od podatku jest, ym, dość skromna i wynosi zaledwie pięć tysięcy siedemset trzydzieści trzy złote. Podobnie jak w przypadku pierwszej i drugiej grupy podatkowej, wyróżnia się aż trzy pułapy nadwyżki, od której uiszcza się podatek. Od zera do jedenastu tysięcy osiemset trzydzieści trzy, od jedenastu tysięcy osiemset trzydzieści cztery do dwudziestu trzech tysięcy sześciuset sześćdziesięciu pięciu oraz powyżej dwudziestu trzech tysięcy sześciuset sześćdziesięciu pięciu. Jeżeli nadwyżka od kwoty wolnej od podatku nie przekroczy jedenaście tysięcy osiemset trzydzieści trzy, będziesz musiał uiścić podatek w wysokości dwunastu procent od kwoty nadwyżki. Wysokość podatku od nadwyżki mieszczącej się w drugim przedziale to tysiąc czterysta dwadzieścia złotych i szesnaście procent od nadwyżki ponad jedenaście tysięcy osiemset trzydzieści trzy. Od nadwyżki powyżej dwudziestu trzech tysięcy sześćset pięćdziesiąt pięć złotych należy uiścić podatek w wysokości trzy tysiące trzysta trzynaście i dwadzieścia groszy i dwadzieścia procent od nadwyżki ponad dwadzieścia trzy tysiące sześćset sześćdziesiąt pięć złotych. Policzmy jeszcze przykładowy podatek dla osoby z trzeciej grupy podatkowej. Spadkobierca był przyjacielem spadkodawcy. Zalicza się zatem do trzeciej grupy podatkowej. Odziedziczył majątek w kwocie pięćdziesięciu tysięcy złotych. Kwota wolna od podatku w tej grupie to zaledwie pięć tysięcy siedemset trzydzieści trzy złote. Wykonajmy zatem działanie pięćdziesiąt tysięcy minus pięć tysięcy siedemset trzydzieści trzy, co daje kwotę czterdzieści cztery tysiące dwieście sześćdziesiąt siedem złotych. W tym najwyższym przedziale nadwyżki kwota podatku wynosi trzy tysiące trzysta trzynaście i dwadzieścia groszy oraz dwadzieścia procent od nadwyżki ponad dwadzieścia trzy tysiące sześćset sześćdziesiąt pięć złotych. Ustalmy zatem, jaka jest nadwyżka ponad kwotę dwadzieścia trzy tysiące sześćset pięćdziesiąt pięć złotych. Odejmijmy od czterdziestu czterech tysięcy dwustu sześćdziesięciu siedmiu złotych kwotę dwadzieścia trzy tysiące sześćset pięćdziesiąt pięć. Otrzymamy zatem kwotę dwadzieścia tysięcy sześćset dwanaście. To właśnie od tej kwoty musimy wyliczyć dwadzieścia procent. dwadzieścia procent z dwudziestu tysięcy sześćset dwanaście to cztery tysiące sto dwadzieścia przecinek czterdzieści. Łączna kwota podatku do zapłaty będzie zatem sumą cztery tysiące sto dwadzieścia dwa przecinek czterdzieści i trzy tysiące trzysta trzynaście przecinek dwadzieścia, czyli razem siedem tysięcy czterysta trzydzieści pięć złotych i sześćdziesiąt groszy. Wiesz już, jak wyliczyć podatek od spadku, ale prawda jest taka, że nie musisz go w ogóle samodzielnie wyliczać. Wystarczy, że złożysz deklarację do Urzędu Skarbowego, a Urząd Skarbowy na podstawie Twojej deklaracji prześle Ci decyzję podatkową, w której określi wymiar należnego podatku. Na wszelki wypadek warto jednak wiedzieć, na jakie kwoty musisz być przygotowany. Jeżeli coś w filmie nie jest jasne, nie wahaj się zadać pytania w komentarzu. A my widzimy się w kolejnym filmie. Do zobaczenia!